Trasa 801, wojewódzka, droga wojewódzka 801, jeszcze chyba w granicach Warszawy. No i tu no, młode pokolenia rdestu. No to chyba układ do Zarządu Dróg Miejskich w Warszawie, żeby ten rdestowiec po prostu spróbowali wykończyć. No, wygląda chyba na to, że to jest młode, młode pędy, no bo tutaj wszystkie ostrokończystego. Co by to było skuteczne? Na pewno nie wypas, bo nie ma czym. Natomiast ta taka siatka stalowa budowlana i wtedy pędy, które wyrastają, ulegają samo ścięciu. Taki mały triczek właśnie przeciw temu został wymyślony, no i to działa generalnie. No tylko że koszt siatki jest dosyć duży. W ogródkach to możemy sobie stosować, natomiast tutaj też nie jest za dużo. No i można by było takie rzeczy stosować co pewien czas w miejscach, gdzie on występuje. No i jeśli się go osłabi dosyć skutecznie, kolejne pędy, no to to jest możliwość opanowania tego, bo on też będzie wykraczał tutaj poza płat ziemi, który opanował.